Dzień dobry, witam wszystkich w piątek, 17 stycznia, 12 wybija, zaczynamy live'a, dajcie znać, czy widać, czy słychać, proszę napisać na czacie. Ja przechodzę już do tego, co ważne, zaczynamy od Bitcoina. Aż miło się patrzy na portfele, co? Jak macie altcoiny, krypto, wszystko wystrzeliło z Bitcoinem na czele. Pamiętajcie proszę, że wszystko to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny, nie są to porady, nie są też żadne rekomendacje inwestycyjne. Jest to tylko wyłącznie moje prywatne zdanie, moja prywatna opinia. Inwestowanie wiąże się z ryzykiem. Pamiętajcie, że rynek walutowy czy kryptowalutowy no, nie jest odpowiedni dla każdego inwestora. Jeżeli chodzi o wirtualny trading room, bo tutaj cały czas podpytujecie, czy te kanały faktycznie Łukasz skasował. Tak, skasowałem. On tam sobie praktycznie w ogóle już nic się nie dzieje. Jest tak włączone, że jest autodestrukcja, tak się to dziwnie nazywa, czyli po prostu jest skasowane. Wszystko do końca stycznia zniknie, dlatego że od lutego startuje już oficjalnie, więc przenosimy się, moi drodzy, przenosimy się w jedno miejsce. Inne kanały prawdopodobnie też będą kasowane, jeszcze Wam to potwierdzę, ale wiecie, przymierzam się do tego, żeby to mądrze rozegrać też tak organizacyjnie, czasowo, żeby dać sobie powiedzmy ten miesiąc na organizację, na przeniesienie, na nadanie Wam dostępów do jednego miejsca, właśnie do wirtualnego trading roomu, także jeżeli ktoś by chciał jeszcze dołączyć, no to mamy powiedzmy ten czas do miesiąca, tak, gdzieś tam do końca stycznia na pewno. To jest nasz numer telefonu. Bardzo proszę zapisać, bo widziałem, że było dużo pytań. Łukasz, jak można dołączyć? Napiszcie albo dzwońcie. Najlepiej SMS-ka, dobrze? 533 516 457. Jeżeli chcecie do wirtualnego trading roomu dołączyć i mieć wszystko w jednym miejscu i się ze mną tam spotykać, to będą sesje na żywo, będzie dostęp do wszystkich narzędzi, do edukacji, dużo nowości też takiej do uporządkowania wiedzy, bo jednak jak rozmawiam z wami czy z naszymi traderami, no to nie wszyscy tę wiedzę mają uporządkowaną, dużo jest pytań na zasadzie: Łukasz, mam dostęp do wskaźników, ale nie do wszystkich, chciałbym mieć dostęp do wolumenu, do scalpingu i tak dalej. No właśnie, postarałem to wszystko się zrobić tak, żeby zebrać w jednym miejscu, więc to się udało. Dodatkowo kolejne pytania, jakie były, to czy jak mam system, ale go nie opanowałem, czy moglibyśmy go przećwiczyć dodatkowo, prawda, czy można by te scalpingi powtarzać, jak najbardziej, więc po to to robimy. Ja to też nazwałem jako wyzwanie, czyli bierzemy powiedzmy jeden konkretny system, jedno narzędzie, jedną strategię i wałkujemy przez tydzień, dwa, może miesiąc, tak żeby ją od A do Z dobrze poznać, no i rozłożyć na łopatki, prawda? I potem kolejny system i kolejny i dajemy sobie czas do wakacji, czyli prawie pół roku naprawdę takiego bardzo intensywnego tradingu, dlatego też powiedziałem, że zamieniamy ten model nauki od praktyki zaczynając, na teorii kończąc, czyli odwrotnie, tak? Od razu dostępy do strategii, do narzędzi na gotowo dla wszystkich traderów, ćwiczenia na żywym rynku i uzupełnienie wiedzy po godzinach, można powiedzieć, tak? Każdy w swoim tempie. Na ten numer telefonu proszę pisać, proszę dzwonić, proszę po kilka razy dzwonić, bo jest masa chętnych, a miejsc mamy 100, no może tam 150, 200, zobaczmy technologicznie, bo niestety, ale będzie liczba ograniczona. To się wiąże z wydajnością serwera, z tymi slotami, jakoś tak programiści to śmiesznie nazywają, czyli możliwość równoległego zalogowania się tam przez iluś traderów, z iluś komputerów, więc z tym walczymy, zobaczymy, na ile nam się uda to wszystko tak technologicznie postawić, natomiast działa, bo nawet dzisiaj będę z programistami właśnie po południu, też mam zobaczyć już kolejną odsłonę, jak to wygląda od środka, także to wszystko działa, tylko teraz no, walczymy z ilością miejsc dla Was. No, kto pierwszy, ten lepszy, ok? 533 533 516 457, więc zaproszenie do pokoju, do wirtualnego trading roomu pod tym numerem telefonu Wam pisać i w odpowiedzi Wam wyślemy. Przechodzimy do Bitcoina, moi drodzy, dlatego że tutaj piękne podobieństwo z tym, co było, proszę zobaczyć, mówione, bo to wszystko było omawiane na niedzielnej odprawie, na pewno pokazywałem setupy, układy harmoniczne, zobaczcie, układ Leonarda, piękna formacja wewnętrzna, zwróćcie proszę uwagę na precyzję, punkt B50, punkt D78, mało tego, mamy mierzenie ostatniej fali, zobaczcie, tak, to o czym tak często mówię, 61, lubi Bitcoina, zatrzymało, zatrzymało, ZZB. Kto był na scalpingu i kto w ogóle uczestniczy w tych naszych projektach już takich bardziej zaawansowanych, ten doskonale wie, że to są gotowe setupy, tak, czyli połączenie FIBO na przykład ZZB, układu harmonicznego, potwierdzenie punktu D na 2-3 sposoby i tutaj mieliśmy wszystko, tak, jest układ harmoniczny i wszystko jest. No dobra, no i teraz pytanie, co dalej? Dlaczego mówię, że jest podobieństwo? Ano dlatego, że proszę zobaczyć, mierzymy, o właśnie, widać 61 i znowu mamy to samo, tak? Proszę zobaczyć, fala A, fala B i fala C, prawda? Czyli znowu motyw związany z zygzakiem może się pojawić. Proszę zobaczyć też wolumenowo, jak to wygląda, tak? Czyli mamy impuls, mamy korektę na niższym interwale, na niższym wolumenie i właśnie na interwale też niższym to widać. Znowu to samo. Mamy impuls, jest wolumen, bardzo podobny do tego poprzedniego. Może się pojawić korekta. Wszelkiego rodzaju korekty będę raczej cały czas wykorzystywał do dalszej akumulacji. Oczywiście one będą, tak? Nie mówię, że ten impuls się zakończy, on może się zakończyć nawet ciut wyżej, bo proszę zobaczyć, gdzie jest 161, jest wyżej, prawda? To są okolice 103 tysiące. I znowu powtarzalność, tak? Czyli korekta prosta, czyli może układ harmoniczny, czyli wspomniane 61, który wiemy, że dobrze działa. No i takimi zygzakami możemy się poruszać. Wolumeny widzimy, że przejęły kontrolę całkowitą. Tu było już po tym, prawda, to widoczne, to załamanie, takie szarpnięcie, czyszczenie stop lossów, pierwszy, drugi raz, no typowa szpila z 13 też ją rozpisywaliśmy, bo tutaj zatrzymało FIBO. No pamiętacie, mówiłem o tym na tym reteście właśnie z takim nadbiciem, ale piękny poziom zatrzymany. 127 odwróciło, czyli zgodnie z zasadami zewnętrzne mierzenia bardzo często odwracają trendy, powodując takie mocne ruchy. No i tutaj właśnie od 127 na 2 i 2 na Bitcoinie się to zaczęło. Po kolei 103, 6, 103, 60, tak? To jest taki poziom właśnie z tego mierzenia. No z tym wolumenem uważam, że powrót hossy na dobre już na kryptowalutach zagościł. Jeżeli chodzi o euro-dolara, no zaraz zobaczymy. Mam pomysł na dzisiejszą sesję, czyli jeszcze ta końcówka tygodnia też uważam, że będzie ciekawa, bo wypełnia się coś na naszych oczach. Zobaczcie, jak te układy harmoniczne dobrze pracują, one no, wypełniają się cały czas i na Bitcoinie, jak Wam pokazywałem, i na tradycyjnych walutach, na euro, na funcie, na dolarze. Doskonale to widać. Zobaczcie, 61 i punkt D786, to wszystko idzie. Odbicie, co ciekawe, z punktu C, zobaczcie, też od 61, czyli ten dołeczek też był z FIBO. No to jest taki idealny przykład układu harmonicznego, że bardzo często te punkty poszczególne, czy C, czy D, są potwierdzane na kilka sposobów, ale wszystko oczywiście wynika z mierzeń, tak? No i tutaj mamy dodatkowe potwierdzenie, też oczywiście mowa o mierzeniu, 161, okolice 1, 0, 3, 38, a tu mamy 7, 8, 6 i dobrze to wygląda. No dobra, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o funta, tutaj widzę, są pytania odnośnie numeru telefonu. Słuchajcie, może Wam wrzucę, nie wiem, czy to widać, czy nie na wykresie. Też pokazałem, bo cały czas tam wysyłacie SMS albo dzwonicie, więc chciałbym, żeby ten numer telefonu był dostępny. Wrzuciłem Wam na czacie, w razie czego, też pamiętajcie, w niedzielę odprawa, niedziela, obowiązkowe spotkanie o godzinie 20. To już taka tradycja już od ponad 3 lat. Ale to pewnie wszyscy wiecie, więc warto się zapisać. No i kolejne spotkanie właśnie będzie pod koniec weekendu o 20. Jeżeli chodzi o funta, tutaj też bardzo ładna sekwencja, fajna reakcja na 61, bardzo ładne odbicie. No i oczywiście 786 jako kontynuacja tworzenia się układu harmonicznego. Co ciekawe, punkt D tutaj nie dość, że jest precyzyjny, no bo widać pięknie złapane małe fi, czyli 61. 786 przed nami, więc troszkę czasu na przygotowanie mamy, 1,2144, ale jest punkt odniesienia i to mnie bardzo cieszy, tutaj ta baza wsparcia. Zwróćcie proszę uwagę na te dolne cienie, te dołki z 14 stycznia. Mamy bardzo istotne Wsparcie dokładnie tutaj się znajduje. Uważam, że może być zaatakowane, także proszę o tym pamiętać, że ten układ harmoniczny na funcie, on się akurat tworzy, nie? Takim ruchem trochę łamanym, bo było zejście, jest podbicie, zobaczcie, blokada na FIBO, tak? Warto sobie automatika wgrać, żeby automatycznie mierzył mierzenia, pokazywał te poziomy Fibonacciego, bo to też pomaga właśnie w zrozumieniu, tak? Całej mechaniki i tego, jak się te układy, te formacje tworzą, więc może być to zejście na fali CD właśnie układem trójfalowym, fala A, fala B i fala C. Dobra, szybki rzut oka na jeny, co tam się dzieje? No, na jenach delikatnie podbijamy, taka ciekawa jakaś dywergencja podwójna się utworzyła, no, aczkolwiek raczej tutaj idziemy wyżej. Nie widzę tutaj jakiegoś setupu, który byłby taki, wiecie, na tu i teraz, bo wszystko wygląda troszkę płytko, nie? Te dołki tutaj tak uklepywane. Podbicie do FIBO 61, widzę, że tutaj no, tego POFA, czyli ostatniej fali, gdzieś tam trzyma, jednak próbuje nadbić, ale się tworzy świeca podażowa, więc poziom jest widziany. 160,44 uważałbym, bo to jest mierzenie tej malutkiej falki, ale oczywiście takie zagrania na reakcję też mają sens, także do obserwacji na pewno wewnętrzne mierzenie FIBO 61. Na funcie zobaczmy, jak sytuacja wygląda też tutaj 61. No proszę zobaczyć, jak to chodzi, nie? Nawet lepiej jak na eurojenie. Ostatnia fala, mierzymy od szczytu do dołka, dojście 61, co się dzieje, rynek reaguje. No, scalping w najczystszej postaci. Przypominają mi się moje lata kilkanaście lat temu, gdzie skalpowałem głównie na FIBO, na mierzenia, pofy, poki, układy, geometrię, korekty proste, pędzące one-to-one i powiem Wam, wyniki były. I zobaczcie, 15 lat później, czy tam kilkanaście lat później, cały czas to samo, nie? Więc zwycięskiej strategii się nie zmienia. Zresztą rynek pokazuje, że to działa. Zobaczmy na dolarze. Na dolarze może być taki motyw w SSW. Już mi się to zaczyna podobać. 61, zaraz sprawdzimy, czy nie ma harmonii, ale na pierwszy rzut oka wygląda, że jest. Tak, i układ harmoniczny, no jednak dolar to dolar, nie? Euro, funt tak nie chodzi. Chociaż mam znajomego, który bardzo lubi jeny japońskie, jena do złotego. On tam jakoś rekordowo nisko podobno stoi. No ale to trzeba by sprawdzić. Natomiast mnie to nie interesuje. Mnie interesuje to, co dobrze płaci, gdzie FIBO dobrze działa, czyli między innymi dolar. 1, 4, 12, 4, 12, 17, 4, 12, 30. No mamy 1 do 1, czyli korekta prosta. Mamy układ harmoniczny i wszystko się na naszych oczach wypełnia, więc czekamy. S&P, no wyciskamy, co? Wyciskamy ile się da, ale to jest bardzo ciekawe, bo to wyciskanie, proszę zobaczyć, odbywa się na takim bardzo małym wolumenie, nie? Nie zastanawia Was to, że tutaj to podbicie jest w takim układzie, no już można powiedzieć gdzieś tam sztucznym, nawet tak nazwałem roboczy dzisiaj tytuł spotkania, markowanie ceny, sztuczny popyt na indeksach. Zastanawiamy się, ale no uważam, że Takie lokalne układy harmoniczne, one może są przez niektórych niedoceniane, ale mogą spowodować jakąś większą lawinę czy odreagowanie spadkowe. No uważajmy, 5970 tutaj gdzieś zakończenie, zobaczmy jeszcze na Nasdaqa, też idzie to podbicie, też jest blokada na FIBO, poziomy, bardzo ważne poziomy na dzisiejszą sesję przed nami, 21 160, 21 200, 50, 61, no i też bez wolumenu. Zwróćcie proszę uwagę, że to podbicie tutaj na poziomach FIBO może się za chwilę zakończyć. No i nie chcę być złym prorokiem, ale może taka, wiecie, jakaś panika przed końcem, pod koniec tygodnia, przed początkiem weekendu. Może na dzisiaj, koniec sesji, wiecie, taka nerwówka może być, nie? Pamiętajcie o tym, bo ja już widziałem takie akcje, że fajnie, fajnie, wszystko fajnie, tydzień jest pozytywny, wszystko rośnie i na końcu tąpnięcie, nie? Troszkę paniki, troszkę emocji i zrzucenie, no a na to się zapowiada. No już widziałem takie sytuacje, dlatego od razu takie pierwsze skojarzenie, które Wam mówię, a na indeks amerykański zwłaszcza, bo na indeksie niemieckim nie widzę tego. Co prawda widzę dywergencję, jakąś zapowiedź, ale wyciskamy na tym indeksie niemieckim maksymalnie tutaj ile się tylko da, jakieś zrzucenie oczywiście też by się przydało, korekta pędząca, to jest w sumie to, na co czekam. Pamiętajmy, żeby nie łapać na siłę, czy łapanie na siłę takich szczytów jest naprawdę ryzykowne. Wiem, że tam gdzieś jakieś widziałem komentarze jeszcze na jakichś komunikatorach, na forach piszecie, że każdy by chciał złapać ten szczyt, ale po co łapać na siłę szczyt, jak można spokojnie próbować rozgrywać układy korekcyjne, tak? 20 070, 730, tak? Mamy one to one. Wolumeny są popytowe. No to dlaczego, jak nie widać dużego gracza, na siłę chcemy łapać szczyt, jak dominuje popyt i cały czas ciągną ten wykres? Pamiętajcie, żeby na siłę nie grać. Zresztą ja nigdy tak nie mówiłem, nie? Zawsze mówiłem, wejście agresywne to jest jedno, ale bezpieczne, potwierdzone, czy motyw SSW, strategia spóźnionego wejścia raczej na układach korekcyjnych, a nie na zakończeniu impulsów. Przygotowanie do nominacji Trumpa, Tomku, zgadzam się, jestem ciekawy, jak cały świat i też oczywiście z technicznego punktu widzenia chcę to rozegrać w wykorzystaniu Wyckoffa, naszych narzędzi FIBO, fale, wolumen, no wiadomo, na rynkach finansowych, tak, ale Bitcoin chyba pokazuje, nie, jak jest to wszystko przygotowywane i jaki optymizm na rynkach przynajmniej, tak, bo ja tutaj nie będę się absolutnie wypowiadał politycznie, czy tam w geopolitykę wchodził, natomiast odczytuję te informacje, które rynek do mnie mówi. No i robimy to dobrze. Zobaczcie, jeżeli chodzi o złoto, one to one bronimy. To jest też sytuacja ciekawa, niestety, ale bogata w pułapki. Pułapki polegające na nadbiciu, bo tak, ZZB jest już tutaj na poziomie 2,697, 61 stoi jeszcze troszeczkę niżej.
ostatniej fali. One to one, żeby nie było tak zielono na wykresie, to zmienimy na, może nie nazwę, a kolor na niebieski, bo tutaj sytuacja też jest istotna właśnie na reakcję, tak? Może być coś takiego, że one to one reagujemy, w sensie tutaj widzimy, że wyciągamy, ale tylko do pierwszego mierzenia. Blokada na pierwszym FIBO, czy doskonale znamy, bo jest to jedna z zasad, którą też omawialiśmy na scalpingu, prawda, czy gramy do pierwszego ZZB, czy do pierwszego poziomu, to widać, 61 jest tutaj, 50 tutaj, więc 2, 710, 11, pewnego rodzaju blokada, zejście troszeczkę niżej, 61, no to jest taki poziom, może nie na dzisiaj, ale na początek przyszłego tygodnia, pewnie do obserwacji. Szybki rzut oka jeszcze na ropę, co się dzieje na WTI, no na WTI też właśnie klasyka z nadbiciem, 61, zobaczcie jak pięknie tutaj te cztery świece utrzymywały poziom. To jest właśnie taki motyw, o którym często mówię, ale mam takie wrażenie, że jest niedoceniany, czyli najpierw cena, ja to tak nazywam jako statystyka, powtarzalność odbić na poziomach, jak rynek chodzi po poziomach, tak? No mamy idealny przykład ropy, ja to wykorzystuję w scalpingu, uwielbiam ten setup. Najpierw dojście do 50, odreagowanie, potem zmyłka, dojście do 61, czy pułapka, jak to nazywamy, i potem odreagowanie, i potem jeszcze wyciskamy, zobaczcie, z jednego mierzenia wyciskamy trzy setupy, tak? I to jest piękno harmonii, to jest piękno, no jak sama nazwa mówi, rynek harmoniczny, poukładany, logiczny, gdzie to wszystko, co się dzieje, technicznie ma sens, tak? Bo jeżeli by to nie było jakaś tam, wiecie, chaos by panował i rynek byłby chaotyczny, nie powtarzalny, nie fraktalny, no to nie byłoby tego typu setupów opartych na proporcjach matematycznych. A tu widać, prawda? Reakcja na 50, potem 61. Punkt B 61 może być częścią tworzącego się układu. No i teraz właśnie, że ten układ, tę formację Wam pokazuje. 78,46, tak? Układ harmoniczny na ropie WTI. No i gaz ziemny tradycyjnie na zakończenie. No z tym gazem tutaj mówiłem, uwaga na wybicie i było co? Było o 127. Pięknie, słuchajcie, no chyba się setup szykuje na milionowy portfel u mnie. Dlaczego? Dlatego, że 161 przed nami, więc tutaj widzę, że miejsca na wzrosty mamy. Ja uważam, że to zejście, które tutaj nawet Wam je zaznaczę, że to zejście może być układem korekcyjnym, tak? Już mówię, co jest tutaj najważniejsze w tym momencie, no bo na chwilę obecną się zastanawiamy, czy tak jest, ale 50 do obserwacji, 61 też do obserwacji, oba te poziomy technicznie widzę ok. 3,56, 3,61, więc zakończenie tego ruchu może spowodować wyjście wyżej. I teraz proszę zobaczyć odpowiedzią na pytanie, jak wysoko możemy dojść na nadgazie, będzie mierzenie 161, ja to zaznaczę wyraźnie na kolor czerwony, na właśnie dużym FI. 161,8 to są okolice 3,95. No tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Bardzo dziękuję za cały wspólny tydzień. Przypominam, że w poniedziałek słyszymy się na scalpingu godzina 18, także bardzo proszę przygotować prace domowe i je wysłać. Projekt jest dalej kontynuowany, już wchodzimy w taką bardzo praktyczną część. Jeżeli chodzi o wirtualny trading room, to jest zupełnie coś innego, to jest niezależne, więc można dołączyć, nie trzeba. Kto chce zmienić ze mną kontakt, to już nie na Telegramie czy w mediach społecznościowych, tylko w jednym miejscu będzie wtedy porządek. Ja też będę mógł z Wami swobodnie rozmawiać i to wszystko tłumaczyć dalej i pokazywać, więc oczywiście kontakt ze mną będzie. Niektórzy się tutaj bali, że już zostaną sami sobie. Nie, no po prostu wszystko w jednym miejscu, żeby był porządek. I tak jak jest w profesjonalnych trading roomach na zachodzie, tak? Ja też tworzyłem, czy brałem udział w Polsce, co prawda, więc skala wiadomo mniejsza, natomiast brałem udział w takim wirtualnym trading roomie na zachodzie ostatnio. No i mi się bardzo ta koncepcja spodobała. Widziałem, że technologia tak poszła do przodu, że to tak wyglądało naprawdę, jakbyśmy się do tego wirtualnego pokoju łączyli, tam razem byli ze sobą, nie? Więc chcemy zrobić to w Polsce. Od lutego, za miesiąc, 533 516 457. Piszcie, dzwońcie, jeżeli chcecie dołączyć jeszcze przez cały styczeń naszych traderów zapisujemy, rozmawiamy z Wami. Ja też jestem pod telefonem, także śmiało proszę o kontakt. Miłego weekendu Wam życzę i do zobaczenia.